Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Joanna Wojciechowska i będę miała dziś przyjemność poprowadzić z Państwem to spotkanie na temat hipoteki przymusowej. Jestem kierownikiem referatu dochodzenia należności cywilno- i publicznoprawnych. Zajmuję się hipoteką przymusową od około dwudziestu lat. Tyle pracuję w jednostce samorządowej. Zajmuję się również szeregiem innych zagadnień typu zgłoszenie wierzytelności do licytacji, prowadzę, kierowanie wniosków o egzekucję z nieruchomości do Urzędu Skarbowego, dochodzenie należności cywilnoprawnych za pośrednictwem komornika sądowego. Także gdyby Państwu się rodziły jakieś pytania dotyczące szerszego zagadnienia, to proszę śmiało również je zadawać. Zaczniemy może od początku. Czym jest sama hipoteka? Jest to taka podstawowa forma prawa rzeczowego, aby, no przepraszam bardzo, nie wiem czemu moja, coś mi tu wróciło, zabezpieczenia wierzytelności pieniężnych. I o co w tym wszystkim chodzi? Jeżeli jest jakaś wierzytelność pieniężna, w naszym przypadku, kiedy jesteśmy wierzycielami jako gmina, chodzi o zadłużenie czyjeś, prawda? Jakiś podmiot, może być to osoba fizyczna lub osoba prawna, ma zadłużenie wobec gminy. I może być to zadłużenie z różnego rodzaju należności. Może to być podatek od nieruchomości, podatek od środków transportowych, łączne zobowiązanie pieniężne,